Cześć! Dziś znów pragnę pokazać Wam akwarium jednego z moich widzów, który zdecydował się pochwalić swoim zbiornikiem na moim kanale. Dla wszystkich tych akwariów, które pokazujecie u mnie na moim kanale, utworzyłem specjalną playlistę, w której są zebrane właśnie Wasze akwaria, Wasze zbiorniki, żeby osoby pragnące zaczerpać jakiejś inspiracji nie musiały szukać tych akwariów po całym moim kanale, tylko weszły sobie w tą playlistę właśnie i tam mogły przeglądać Wasze piękne akwaria. A ja już dziś nie przeszkadzam więcej i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego akwarium mojego widza. Trzymajcie się, cześć wszystkim.